Co robisz? BCA 5000, tak?
BCA. Taka mała jest ten miareczka. Jest taka miareczka dla dziewczyn. A tu jest miareczka dla facetów.
Ale działa i dla chłopców. Aha, to ta większa.
No może aż tak nie przesadzajcie, ale no, wystarczy.
Czyli można się też obsłużyć tą miareczką dla dziewczyn, ale trzeba tam z 3 takie miarki wrzucić, żeby było dobrze.
Tak.
A ten napój energetyczny na czym polegał? Z kawą?
A napój energetyczny.
Mamy go gdzieś tutaj, czekaj, jest. Krzychu go robiłeś, czy Radek? Radek go robił, no tak. Tak wygląda. Może nie wygląda to dobrze, ale działa dobrze. Jak nie mamy nic, żeby się pobudzić, to jest co?
Normalna rozpuszczalna kawa, dwie łyżeczki, do tego whey protein i jest okej.
I działa, i działa, i dobrze, i tak trzeba.
I działa, tak.
To idziemy ten.
I zaraz zobaczymy trening BCA, łapy.
A co dzisiaj robimy? Łapy. No to musimy to, ale ty masz znowu jakiś inny proszek, ja mam inny.
Łapy. Musi być ten, pompa. <laughs> Ja już ten.
<laughs> Zawsze masz coś więcej, no niech będzie, zobaczymy, jak będzie działać.
Wlałem ten sam.